Zdjęcia wejherowianina Zygmunta Pałasz zdobią kalendarz wydany przez Instytut Dziedzictwa Solidarności. To wyjątkowa seria ukazująca często unikatowe fotografie z 1981 roku. Wówczas zorganizowano Krajowy Zjazd Delegatów Niezależnego Samorządowego Związku Zawodowego Solidarność.
Tam przez 2 tygodnie siedziałem od rana do wieczora, robiłem zdjęcia. Potem w nocy w studio, w którym pracował tam mój kolega, taki Tadeusz, wywoływał mi negatywy. Ja rano w nocy jeszcze potem w domu robiłem odbitki, przyjeżdżałem na drugi dzień i szedłem do ludzi, którzy tam byli w piedestału i dawałem im odbitkę i oni mi na drugie podpisywali, nie? Bo czasu mi nie chcieli podpisywać, nie? Ale jak dostał odbitkę, później Bujak, czy Bugaj, czy Rulewski, czy tam, czy Wałęsa, to mi podpisywali na drugiej stronie, czy Anna Bogdziewicz, czy nawet Jankowski.
Wydane przez Instytut Dziedzictwa Solidarności kalendarze dostępne są w trzech formatach: książkowym, biurowym oraz ściennym.
Lubię malować, maluję obrazy i ja przez obiektyw widzę nie jakąś wiadomość, tylko widzę obraz. I staram się robić to, co mi się podoba. No i ja jedyny chyba, który zrobił tam zdjęcia, których tam mało kto robił, bo robiłem zdjęcia, pójdźmy na, pierwszy raz można było w foyer, były komputery, wchodziłeś na nazwisko, można było sobie przeczytać o kimś wszystko. Czy zdjęcia ludzie, zachowania ludzi na placu przed, czy gdzieś tam, to był mój taki temat, to był mój żywioł. Nie tam, czy co się dzieje na sali, głosowali. Ja robiłem takie zaplecze, bo wiedziałem, że to jest szczere.
W tym roku mija 40. rocznica zjazdu. Zygmunt Pałasz to dziennikarz, malarz, fotograf, głównie reportażowy. Notatka biograficzna o wejherowskim działaczu i jego bogatym życiorysie znalazła się także w Encyklopedii Osobistości Rzeczypospolitej Polskiej.